Pierwszymi słowami mojej siostry nie było cześć, tylko nie karmimy tu statystów. Potem przesunęła zwykłą szklankę z wodą w stronę mojego syna, podczas gdy jej córki czekały na talerze z homarem. Mama nawet nie mrugnęła. Dodała tylko, powinieneś znać swoje miejsce. W tej chwili wszystkie dźwięki w restauracji ucichły. Śmiech, muzyka, brzęk widelców, aż jedyne co słyszałam, to ciężkie przełykanie śliny mojego syna obok mnie. Nie walczyłam, nie płakałam, tylko się uśmiechnęłam i powiedziałam jedno słowo. Zanotowane. Zanim opowiem, co się stało, gdy przyszedł szef kuchni, powiedz mi, skąd oglądasz. A kiedy usłyszysz, co było dalej, powiedz, co byś zrobił. Meridian to miejsce, które ludzie rezerwowali z miesięcznym wyprzedzeniem. Delikatne oświetlenie, szaro-niebieskie boksy, karta win, która mogłaby opłacić miesięczny czynsz. Moja siostra Katarzyna wybrała je, nazywając idealnym miejscem do świętowania prawdziwych osiągnięć. Tłumaczenie. Przyjęcie jej córek na studia. Nic nie powiedziałam, tylko potwierdziłam, że będziemy. Katarzyna zawsze lubiła być gospodynią. Mówiła, że czuje się wtedy hojna, ale tak naprawdę kochała scenę, którą jej to dawało. Mama Ewa kwitła w tym świetle, obserwując swoją ulubioną córkę grającą rolę sukcesu. Widziałam tę sztukę setkę razy. Moja rola była zawsze taka sama. Cicha, uprzejma, zbędna. Tomek, mój syn, siedział obok mnie, ramiona za duże do marynarki, włosy opadające na oczy. Ma czternaście lat, ale wciąż wierzy, że życzliwość się liczy. Uśmiechnął się do kuzynek, gdy przyszliśmy, ale one ledwo podniosły wzrok z nad telefonów. Alicja i Róża, obie po szesnaście lat, były lustrzanymi odbiciami. Perfekcyjne uśmiechy. Pewność siebie, która przychodzi, gdy ktoś ci mówi, że świat już do ciebie należy. Weronika, pokochasz to miejsce, powiedziała Katarzyna, rozglądając się po zatłoczonej sali. Mają szefa kuchni, który naprawdę wie, co robi. Mogłam jej powiedzieć, że to ja wyszkoliłam tego szefa, ale zamiast tego się uśmiechnęłam. Na pewno jest świetny. Hostessa zaprowadziła nas do narożnego boksu z widokiem na otwartą kuchnię. Każdy stolik był zajęty. Kelnerzy poruszali się rytmicznie, czarne fartuchy, wyraźne głosy. To była moja restauracja, choć nikt przy stole jeszcze o tym nie wiedział. To ja zaprojektowałam oświetlenie, wybrałam marmur do baru, stworzyłam menu od podstaw. Dziś wieczorem byłam tylko kolejnym gościem udającym, że pasuje do rodziny, która nigdy nie zostawiła dla mnie miejsca. Mama zajęła miejsce u szczytu stołu, układając okulary do czytania jak koronę.
Sprawmy, żeby ten wieczór był wyjątkowy, powiedziała. Świętujemy wielkie osiągnięcia. Alicja promieniała. Róża pochyliła się, szepcząc siostrze o wyborze akademika. Tomek siedział cicho, studiując menu, udając, że nie zauważa, iż nikt nie pyta, na co ma ochotę. Starałam się skupić na nim, nie na napięciu. Tak szybko urósł w tym roku. Głos głębszy, dłonie prawie tak duże jak moje. Chciałam, żeby zobaczył siłę, która nie jest głośna, taką, która czeka na odpowiedni moment. Gdy podszedł kelner, Katarzyna zamówiła najdroższe wino. Bliźniaczki wezmą homara, powiedziała, jakby to była tradycja. Potem, zerkając na mnie. Mam nadzieję, że to w porządku. Skinęłam głową. To twoja kolacja. Uśmiechnęła się ostro i cienko. Dokładnie. Gdy kelner odszedł, poczułam ten sam stary prąd zaciskający się wokół stołu. Próżność Katarzyny, milczenie mamy, moja powściągliwość. Ten wieczór nie był o rodzinie. Był o hierarchii. I choć nikt jeszcze o tym nie wiedział, miało się to zmienić. Kelnerka podeszła. Młoda kobieta o imieniu Joanna, pewna siebie, ale ostrożna. Zatrudniłam ją osobiście miesiące temu, ale nie rozpoznała mnie w tym otoczeniu. Nie z rozpuszczonymi włosami i cichym uśmiechem zamiast notesu. Co mogę państwu podać do picia? Zapytała z długopisem w ręku. Katarzyna odpowiedziała pierwsza. Butelkę Chardonnay Silver Crush dla stołu. Oczywiście, powiedziała Joanna, zapisując. A dla pana? Tomek podniósł wzrok. Poproszę wodę gazowaną z cytryną. Zanim Joanna zdążyła skinąć, Katarzyna wtrąciła się. Weźmie wodę z kranu, zwykłą szklankę. Tomek zamrugał. Och, tylko pomyślałem. To wystarczy, powiedziała, zbywając go. Woda gazowana jest dla gości honorowych, prawda dziewczyny? Alicja i Róża wymieniły spojrzenia, ale milczały. Widziałam dyskomfort w ich postawie. Nie były okrutne, tylko wytresowane, by stać po stronie matki. Joanna zawahała się. Jej oczy migały do mnie po potwierdzenie. Dałam ledwo zauważalne skinienie. Zapisała woda z kranu i ruszyła dalej. Powietrze zgęstniało. Mama wypełniła ciszę. Miło, że jesteśmy wszyscy razem, nawet jeśli niektórzy z nas nie robią tego zbyt często. Jej ton był gładki, wyćwiczony, ale wychwyciłam w nim ostrze. Byłam odbiorcą tego tonu całe życie. Tomek spróbował ponownie.
Mogę zamówić makaron z krewetkami? Wygląda naprawdę dobrze. Katarzyna nawet nie podniosła wzroku z nad menu. To trochę za dużo na dziś wieczór. Spojrzałam jej w oczy. Z jakiego dokładnie powodu? Uśmiechnęła się, jakby pobłażała dziecku. Weronika, ta kolacja jest o osiągnięciach bliźniaczek. Nie komplikujmy rzeczy. Nie potrzebujemy, żeby wszyscy zamawiali, jakby to była ich wielka noc. Mój głos pozostał spokojny. Jest głodny, Katarzyno. To może zjeść, jak wróci do domu, powiedziała w końcu, zamykając menu. Nie karmimy statystów. Na sekundę nikt nie oddychał. Słowa spadły jak tłuczone szkło. Nawet sąsiedni stolik ucichł. Tomek wpatrywał się w obrus, mrugając za szybko. Widziałam zaczerwienienie zbierające się wokół jego oczu. Mama odstawiła kieliszek. Katarzyna ma rację, kochanie. Dziś chodzi o dziewczyny. Wszyscy mamy swoje miejsce. I to było to. Potwierdzenie czyste i ostateczne. Coś we mnie kliknęło. Nie gniew dokładnie, ale precyzja. Życie połykania takich momentów nauczyło mnie jednego. Pamiętać. Joanna wróciła z napojami. Przesunęła kryształowe kieliszki do Katarzyny, do mamy, do bliźniaczek. Potem zwykła szklanka wody z kranu, delikatnie podsuwając ją Tomkowi. Dźwięk, jaki wydała o drewno, był głośniejszy niż powinien być. Tomek wyszeptał dziękuję, ale nie pił. Spojrzałam na Katarzynę, jej perfekcyjny manikur trzymający nóżkę kieliszka i uśmiechnęłam się. Zanotowane. Zmarszczyła brwi. Co to znaczy? Tylko że cię usłyszałam, zaśmiała się lekko. Dobrze, to chodźmy dalej. Ale nie pójdziemy dalej. Nie dziś wieczorem. Już zdecydowałam, że ta lekcja nie skończy się przy stole. Nie dotknęłam swojego wina. Nóżka kieliszka była zimna między moimi palcami, ale myśli miałam spokojne, wyważone. Katarzyna mówiła o esejach na studia i stażach, jakby prowadziła seminarium o sukcesie. Mama kiwała rytmicznie, uśmiechając się dumnie. Patrzyłam, jak Tomek przesuwa krąg kondensacji, który jego szklanka zostawiła na obrusie, kreśląc kółka, żeby nie płakać. Był czas, kiedy bym coś powiedziała. Broniła siebie, broniła jego. Ale dziś wieczorem nie chodziło o kłótnię. Chodziło o przypomnienie, kto naprawdę ma władzę w tym pomieszczeniu. Joanna znów minęła nasz stolik, przynosząc pierwsze danie, ostrygi dla stołu. Katarzyna machnęła ręką w stronę pustego nakrycia Tomka. On nie potrzebuje. Joanna zawahała się. Jest pani pewna? Głos Katarzyny zaostrzył się. Absolutnie.
Joanna spojrzała na mnie. Dałam jej najmniejsze skinienie. Poszła dalej, ale wychwyciłam migotanie dyskomfortu w jej oczach. Wiedziała, że to nie jest w porządku. Wiedziała też, że ja to załatwię. Gdy Katarzyna mówiła dalej, pozwoliłam swoim myślom wędrować, nie żeby uciec, ale żeby kalkulować. Myślałam o kontraktach w szufladzie mojego biura, listach płac, personelu, który osobiście przeprowadziłam rozmowy, włączając Joannę i szefa Marka. Myślałam o każdej późnej nocy spędzonej na przekształcaniu upadającej kuchni w tę kwitnącą restaurację. To było prawie zabawne w okrutny sposób. Katarzyna wybrała to miejsce, żeby zrobić oświadczenie. Po prostu nie zdawała sobie sprawy, czyje nazwisko widnieje na akcie własności. Tomek pochylił się bliżej. Mamo, możemy iść? Pokręciłam głową lekko. Jeszcze nie. Wyglądał na zdezorientowanego. Ale ja nie. Będziesz, powiedziałam cicho. Po prostu poczekaj. Jego oczy szukały moich i coś w nim się rozluźniło. Może nie rozumiał, ale mi ufał. Przyszło drugie danie. Talerze z homarem dla bliźniaczek, okoń morski dla Katarzyny, przegrzebki dla mamy. Talerze lśniły pod wiszącą lampą. Zapach masła i czosnku wypełnił powietrze. Katarzyna stuknęła w kieliszek. Za sukces, za nasze dziewczyny, które sprawiają, że jesteśmy dumni. Tomek sięgnął po wodę. Ręka mu drżała. Złapałam ją pod stołem, uspokajając go. Wszystko dobrze, szepnęłam. Gdy podniosłam wzrok, Katarzyna mnie obserwowała. Jesteś dziś cicha, Weronika. Wszystko w porządku? Idealnie, odpowiedziałam, uśmiechając się. Dobrze, odparła. Po prostu czasem martwię się, że bierzesz rzeczy zbyt osobiście. Nie tym razem. Zmarszczyła brwi, nie wiedząc, co zrobić z moim tonem. Mama zmieniła temat, mówiąc o domach letnich i planach podróży. Pozwoliłam, żeby rozmowa mnie omywała. Skończyłam słuchać. Joanna znów przeszła obok i złapałam jej spojrzenie. Nie powiedziałam ani słowa, tylko delikatne przechylenie głowy w stronę kuchni. Skinęła raz, zanim zniknęła za wahadłowymi drzwiami. Wzięłam łyk wody. Moment nadchodził, a kiedy nadejdzie, będzie cichy, przemyślany i ostateczny. Katarzyna odchyliła się, zadowolona. Jej córki śmiały się obok niej. I pomyślałam, niech się śmieją teraz, bo gdy przyjdzie szef kuchni, nikt nie zapomni tej kolacji.
Gdy szef kuchni przyszedł, powiedziałam później, sala zamarła. Drzwi kuchni otworzyły się i wyszedł szef Marek, wycierając ręce w biały fartuch. Był wysokim mężczyzną ze spokojem, który sprawiał, że ludzie słuchali, zanim w ogóle się odezwał. Zobaczyłam moment, gdy Katarzyna zdała sobie sprawę, że coś jest nie tak. Joanna szła tuż za nim, ściskając swój notes, jakby szykowała się na uderzenie. Szefie Marku, zawołałam. Mój głos spokojny, ale wystarczająco wyraźny, by usłyszały sąsiednie stoliki. Mógłbyś do nas dołączyć na chwilę? Katarzyna zamarła w pół śmiechu. Weronika, co ty? Tylko szybkie przedstawienie, powiedziałam. Marek podszedł do stołu. Oczywiście, proszę pani. Czy wszystko w porządku? Wszystko dobrze, powiedziałam. Pomyślałam, że moja rodzina chciałaby cię poznać. To moja siostra Katarzyna, moja mama Ewa, moje siostrzenice Alicja i Róża i mój syn Tomek. Marek skinął uprzejmie. Miło państwa poznać. Uśmiechnęłam się do niego. Szefie, mógłbyś powiedzieć im, jakie jest twoje stanowisko? Zamrugał, zdezorientowany, ale profesjonalny. Jestem głównym szefem kuchni w Meridian. A komu się raport ujesz? Zapytałam. Jego spojrzenie migało między mną a Katarzyną, potem z powrotem do mnie. Pani, pani Nowak. Przy stole zapadła cisza. Nawet bliźniaczki przestały szeptać. Dłoń mamy zacisnęła się na kieliszku. Katarzyna próbowała się zaśmiać. Czekaj, masz na myśli, że ona tu pracuje? Nie, przerwałam delikatnie. Nie pracuję tutaj. Jestem właścicielką restauracji, budynku, firmy. Meridian jest mój. Jej usta się otworzyły. To niemożliwe. Osiemnaście miesięcy temu, powiedziałam. Wykupiłam inwestorów. Każda wypłata, każda butelka wina, każdy homar, który wychodzi z tej kuchni, przechodzi przez mój podpis. Dźwięki wokół nas znów przycichły, jakby sama restauracja pochyliła się, żeby słuchać. Para przy sąsiednim stoliku wymieniła spojrzenia. Mama pierwsza odnalazła głos. Weronika, kochanie, to nie jest konieczne. Jest, powiedziałam, bo dziś wieczorem oboje zdecydowaliście nauczyć mojego syna o znajomości swojego miejsca. Więc upewnijmy się, że wszyscy dokładnie rozumiemy, gdzie stoimy. Katarzyna poczerwieniała. Słowa się plątały. Nie miałam na myśli...
Powiedziałaś, że nie karmimy statystów. Wtrąciłam spokojnie, ale ostro. A potem kazałaś mojej pracownicy nie obsługiwać mojego dziecka. To nie była pomyłka. To było pokazanie mi, kim jesteś. Tomek patrzył między nami, oczy szeroko otwarte, niepewny, czy czuć się usprawiedliwionym, czy przerażonym. Położyłam rękę na jego ramieniu. Nie martw się, powiedziałam cicho. Skończyliśmy być statystami. Zwróciłam się do Joanny. Mogłabyś przynieść mojemu synowi talerz z homarem, ten z masłem truflowym i specjalnością szefa spoza menu? Cokolwiek myślisz, że mu się spodoba. Joanna skinęła. Jej wyraz twarzy był mieszanką ulgi i dumy. Natychmiast, pani Nowak. Dziękuję, powiedziałam. I upewnij się, że przyniesiesz mu dobre szkło. Głos Katarzyny się załamał. Zawstydzasz nas. Spojrzałam na nią, wciąż się uśmiechając. Zabawne. To dokładnie to, co ty chciałaś mi zrobić, prawda? Mama wtrąciła się. Jej ton błagalny. Weronika, proszę. Jesteśmy rodziną. Rodziną? Powiedziałam, w końcu wpuszczając trochę stali do głosu. Rodzina nie siedzi bezczynnie, gdy ich wnuk jest traktowany jak bezpański pies. Rodzina nie mówi dziecku, że nie jest warte kolacji. Kolor odpłynął z jej twarzy. Zwróciłam się do Marka. Szefie, proszę upewnić się, że posiłek mojego syna jest perfekcyjny. Chciałabym, żeby zapamiętał tę kolację z właściwych powodów. Marek uśmiechnął się lekko. Ma pani moje słowo. Gdy zniknął w kuchni, goście przy sąsiednich stolikach zaczęli szeptać. Niektórzy patrzyli na mnie ze współczuciem, inni z podziwem. Katarzyna wyprostowała się, udając, że ich nie słyszy, ale jej szyja zarumieniła się głęboko. Jedzenie Tomka przyszło niedługo potem. Wyszukana uczta, która mogłaby nakarmić dwie osoby. Homar parował, zapach trufli wypełniał powietrze. Marek osobiście postawił talerz. Smacznego, młody człowieku. Głos Tomka drżał. Dziękuję. Bliźniaczki Katarzyny patrzyły w swoje talerze, teraz milczące, ich wcześniejsza pewność siebie zniknęła. Pochyliłam się lekko. Jedz, Tomku. Zawahał się, potem wziął kęs, jego ramiona się rozluźniły. To naprawdę dobre. Wiem, powiedziałam. To twoje. Podniosłam kieliszek, nie w toaście, ale w cichej deklaracji. Za znajomość swojej wartości. Katarzyna szepnęła. Zaplanowałaś to, prawda? Pokręciłam głową. Nie, ty to zrobiłaś, ty wybrałaś restaurację, ty wybrałaś stolik, ty wybrałaś scenę. Ja tylko włączyłam światła. Mama schowała głowę w dłoniach. Proszę, przestań, Weronika. Przestanę, powiedziałam. Po jeszcze jednej rzeczy. Gestem wskazałam Joannę.
Proszę przynieść rachunek mojej siostrze. Oczy Katarzyny się rozszerzyły. Słucham? To była twoja kolacja, powiedziałam równo. Twoje świętowanie. Zamówiłaś butelkę wina za trzysta złotych, homara dla dziewczyn. Chciałaś być gospodynią. Gospodarze płacą. Sięgnęła po torebkę spanikowana. Weronika, daj spokój. Nie martw się, powiedziałam cicho. Stać cię. W końcu powiedziałaś, że sukces powinien być odpowiednio świętowany. Tomek jadł dalej, cichy, ale spokojny teraz. Jego oczy podniosły się do mnie, szukając pozwolenia na uśmiech. Dałam mu je. Katarzyna w końcu odnalazła głos. To nie jest sprawiedliwe. Przechyliłam głowę. Sprawiedliwe? Chcesz mówić o sprawiedliwości? Nic nie powiedziała. Oto sprawiedliwość, kontynuowałam. Uczysz swoje córki, że są głównymi bohaterkami. Uczysz je traktować innych jak rekwizyty. A dziś wieczorem obserwowały, jak uczysz się, co się dzieje, gdy historia zmienia kierunek. Cisza. Nawet muzyka w tle zdawała się zwalniać. Tomek wziął kolejny kęs homara, potem spojrzał na ciotkę. To naprawdę dobre, powiedział cicho. Warga Katarzyny drżała. Przepraszam, szepnęła. Nie mnie, powiedziałam. Jego. Zwróciła się do Tomka, głos się łamiąc. Przepraszam, kochanie. Nie odpowiedział, tylko skinął raz. Mama odezwała się następna, pokonana. Powinnyśmy iść. Tak, zgodziłam się. Powinnyście. Wstały niezręcznie, zbierając torebki, ich nietknięte talerze wciąż parujące. Ludzie patrzyli, jak wychodzą, szepty podążały za nimi jak cienie. Gdy drzwi się za nimi zamknęły, sala odetchnęła. Tomek spojrzał na mnie. Będą cię teraz nienawidzić? Może przez jakiś czas, powiedziałam. Ale to w porządku. Nie zrobiłam tego dla nich. Skinął powoli, potem się uśmiechnął. Mały, ostrożny uśmiech, który rósł z każdą sekundą. Dobrze, powiedziałam cicho. Teraz jedz. Jadł, a ja oparłam się, pozwalając satysfakcji osiąść. Sprawiedliwość nie zawsze potrzebowała hałasu. Czasem potrzebowała tylko jasności i perfekcyjnie ugotowanego talerza z homarem. Prywatna jadalnia z tyłu była cichsza, prawie łagodna. Hałas restauracji był tylko szumem za szklaną ścianą. Tomek siedział naprzeciwko mnie. Jego talerz w połowie pusty. Nerwowość w końcu zniknęła z jego twarzy. Mamo, powiedział, dlaczego ciocia Katarzyna nazwała mnie statystą? Bo niektórzy ludzie myślą, że wartość to coś, co oni mogą decydować. Odpowiedziałam. Mylą się.
Skinął, studiując złotą obwódkę swojego talerza. Nie krzyczałaś. Nie, powiedziałam. Ludzie tacy jak oni oczekują, że stracisz kontrolę. Najlepsza zemsta to przypomnienie im, że nie musisz. Uśmiechnął się. To jestem z ciebie dumny. Sięgnęłam przez stół, strzepując okruszek z jego rękawa. Bądź dumny z siebie, Tomku. Nie załamałeś się. Pozostałeś życzliwy. To czyni cię głównym bohaterem. Opuściliśmy Meridian tuż przed zamknięciem. Światła miasta rozmazywały się na przedniej szybie. Ten rodzaj blasku, który sprawia, że wszystko znów wydaje się nowe. Tomek oparł się w swoim fotelu, najedzony i cichy, wpatrując się przez okno, jakby w końcu zrozumiał coś, o czym nigdy wcześniej mu nie powiedziano. Niektórzy ludzie spędzają życie, ucząc się swojego miejsca. Inni je budują. Ja zbudowałam swoje. Jedna obraza, jedna długa noc, jeden talerz naraz, aż nikt nie mógł już przesunąć wody przez mój stół. Jeśli kiedykolwiek sprawiono, że czułeś się mały, powiedz mi, skąd oglądasz.